Gleba po, po przegranej na gali K S W dziewięćdziesiąt cztery, no, walka nie układała się po twojej myśli. Generalnie jakie są twoje pierwsze wrażenia po tym pojedynku? Bo widać, że, że tlen to była chyba jedna z takich rzeczy, która, która mogła zabraknąć w tym pojedynku.
Tlenu nie brakowało, gdyby wszyscy wiedzieli, jak ciężko pracuję, ile poświęcenia włożyłem w te przy-, przygotowania i to, ile rodzina musiała moja przecierpieć, to same łzy mi płyną do oczu, bo to był ciężki okres dla mnie. Chciałem dać siebie wszystko, tlenu mi nie zabrakło, ale początek walki był po mojej myśli. Później wydarzyło się coś, co nie wiem, potknąłem się. O, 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 to nie był.
No właśnie, ty widziałeś, to był cios, bo my też nie widzieliśmy tak naprawdę, z naszej perspektywy nie było widać, co, co spowodowało twój upadek.
To potknąłem się o własne nogi, on sto piętnaście kilo tak ważył i no, przewrócił się ze mną. Złapał mnie w pełnym dosiadzie i trener krzyczał, żebym wymostował, a wymostowałem go na siebie. Dałem mu jeszcze lepszą pozycję. Najwidoczniej na ten moment jestem zawodnikiem, który daje walki. Kończenia tych walk są nieszablonowe, bo z Krzysztofem Głowackim też moja walka przebiegała pod moje dyktando. Tutaj ta końcówka troszkę zmieniła obraz walki, bo początek był naprawdę dobry, miałem go w, w dominującej pozycji, ale no, co się tam wydarzyło? Przełączyło się coś w mojej głowie, że wdałem się w tą bitkę, a tlenu mi na pewno nie zabrakło, bo tak jak mówię, no tlen jeszcze miałem, ale no jestem takim zawodnikiem, który uczy się tego M M A i no łatwo jest mnie zdusić, bo mam duży, du-, duży kark, no i położył się całym ciałem na mnie i odcięło mi tlen, tak?
Mhm.
I, no i skończyłem tą walkę, no łzy same mi leciały do, do oczu no, w oktagonie i nadal leciały, e, w szatni, ale no taki jest sport i takie jest M M A, nieprzewidywalne.
Mhm.
Jestem zawodnikiem stójkowym i uczę się tego M M A cały czas. No i takie skończenie nieszablonowe, tak?
Właśnie ja myślałem, że poprze-, przez to, że przez zmęczenie ty po prostu nie wiedziałeś, jak z tej sytuacji wyjść, no bo to jest sytuacja, z której nie, nie często się poddaje zawodników i zastanawiam się, czy ty to może trenowałeś i czy w ogóle jak w tej sytuacji się czułeś.
Ja w tej sytuacji wiele razy byłem na treningach, wiele razy to przerabiałem i wychodziłem łatwo, ale tu Michał widać, że tak jak mówił, że zaczynał od, od formuły M M A swoje, swoją przygodę ze sportami walki i tak nie oszukiwał i widać, że był w gotowości i coś tam trenował. Yy, I te nawet dominujące pozycje, w których rzadko się znajdujemy, No i stało się, co się stało, tak jak mówię, wymostowałem go na siebie i zamiast do boku, jak mi trenerzy teraz powiedzieli, też myśleli, że mi tlenu zabrakło, coś się przełączyło, bo początek walki naprawdę był dobry, miałem dominującą pozycję, no ale tak jak mówię, no te M M A jest nieprzewidywalne, ja w stójce się czuję świetnie, tutaj no zabrakło szczęścia kolejny raz, no nie wiem, co mogę więcej powiedzieć, bo te przygotowania były najcięższe w moim życiu, bo chciałem naprawdę pokazać to, co potrafię na treningach i nawet tre-, trenerowi łzy leciały do oczu, bo wie, jakim jestem zawodnikiem i jak ciężko trenuję.
No trzeba przyznać, że zawodnika miałeś bardzo trudnego to raz, a dwa, no głowę ma twardą. Tam jeden cios siadł tak, że cała hala myślała już, że on po prostu no, nie ma szans tego ustać. Dostał powtórkę, a nadal stał. No to no, nie był łatwy przeciwnik wbrew pozorom, jak ludzie myśleli, bo też było widać, że jest bardzo ciężki. No jak się położył na ciebie, no to, no to kloc, tak? No można powiedzieć, tak go nazwać kolokwialnie oczywiście.
No sto piętnaście kilo, jeszcze rzuciłem go na siebie. Próbował uderzać, nie udało mu się. Teraz właśnie to oglądałem, no i włożył ten łokieć pod, pod moją szyję, nie udało mi się tego zrzucić. Taki jest sport nieprzewidywalny. Coraz częściej to każdy sport na świecie pokazuje. Piłka nożna najczęściej. Teraz M M A dla mnie kolejny raz jest takie no niemiłe, bo no, drugi raz przegrywam przez takie poddania nieszablonowe i no, będę się uczył dalej i chcę wrócić silniejszy do trzech razy sztuka, mam nadzieję, bo, bo wiem, że jak przełożę to, co robię na treningach do klatki, to pomyślicie, że mogę bić się w topie, ale no, na to potrzebuję czasu i ten, te osiem lat, które w moim życiu były niezwiązane ze sport-, sportami walki, tylko z budowaniem rodziny, tym, co jest najlepsze, najwspanialsze. Akurat w sporcie się nie prze-, przyłożyło, ale mam ten fundament, na którym można to wszystko budować, tak? I dzięki mojej żonie i mojemu synowi i mojej ekipie całej i grupie M T S jestem w tym miejscu, w którym jestem i mogę walczyć na najlepszej gali w Europie, tak?
No właśnie zastanawiam się, jak ty podchodzisz do kolejnych pojedynków w M M A, bo wiadomo, na gołe pięści, w gromdzie pokazywałeś się kapitalnie. Mam wrażenie, że to jest twoje miejsce, chodzi o, o, o te brutalne zasady stójkowe, ale rozumiem, że, że ty chcesz wrócić na ten trzeci pojedynek i, i jednak pokazać, że w tym M M A, e, będziesz mógł dalej toczyć boje.
Ja chcę wrócić, bo jak pokażę to, co potrafię robić na sto procent na, na treningach, to naprawdę powiecie, że ten zawodnik może być w topie, a na to potrzeba czasu, tak? Na to potrzeba czasu. Zawodnik był twardy, tak jak dostawał ciosy. Ja widziałem, że, że odpływa, no ale cegiełka po cegiełce chciałem to budować i go wykończyć, no ale się nie udało, tak? No, doświadczenie tutaj wzięło górę, siedemnastokrotny mistrz Polski, wielki zawodnik, szacunek dla niego. Kolejny mistrz świata.
Z jednym udało mi się raz wygrać efektownie w osiem, w osiem, w sześć sekund, tak, na gołe pięści. Znacie mnie tylko z Gromdy, ale ja miałem sto, ponad sto pięćdziesiąt walk amatorskich w boksie i zawsze w stójce, no, nawet w rękawicach, no, wygrywałem walki przed czasem. M M A jest zu-, zupełnie inne i ta stójka w M M A jest też, też inna i no, nic więcej powiedzieć nie mogę, ale na pewno wrócę silniejszy.
Tego ci właśnie życzymy. Dziękujemy serdecznie. Już tutaj czeka w kolejce Carmona, więc e, będziemy musieli kończyć. Patryk, masz argumenty, żeby zdobywać szczyty e, w tym M M A. Pokazałeś to silnym ciosem, który naprawdę rozwalił oko Michałowi. E, czegoś zabrakło drugi raz, za trzecim razem może być zupełnie inaczej. Tak czy inaczej serdecznie ci dziękujemy za twoją energię.
Dziękuję bardzo i wszystkich pozdrawiam. Mam nadzieję, że kolejnym razem troszeczkę szczęścia, które mi brakuje. Już drugi raz zabrakło, trzeci do trzech razy sztuka będzie i wtedy mi go nie zabraknie, bo to, co robię na treningach, gdybyście widzieli, nie wiem, czy inni zawodnicy tak ciężko trenują, ale ja wszystko mam podporządkowane, nawet żona podporządkowała się, e, temu, co ja robię i nawet syn nie jest zły, jak nie idę z nim na trening, a wsparcie ojca wśród, wśród mojego, no, dla mojego syna jest ogr-, ogromnym wsparciem, a ja chciałbym być zawsze przy nim, przy jego każdym treningu, no ale on mi to wybacza i kocham go najmocniej, moją żonę i syna i wrócę silniejszy na pewno.
Patryku.
Patryk, to jest M M A. W M M A nawet Mamed zaczynał od przegranych, nawet Borys Mańkowski zaczynał od przegranych. Zobacz, gdzie są. Naprawdę, dziękujemy ci.
Dziękuję.
Patryk, pozdrawiamy Agatę, na pewno jest z ciebie bardzo dumna, młodego również, czekają na ciebie. Teraz trochę odpoczynku i robimy swoje dalej.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Dziękujemy.